Nie wychowuj dziecka na zbyt posłuszne. Koniecznie powiedz im te dziewięć rzeczy. Raz, z kimkolwiek rozmawiasz, mów głośno i pewnie. Nie unikaj kontaktu wzrokowego. Dwa. Nie bój się kontaktów i nie przejmuj się zbytnio relacjami w klasie. Trzy. Naucz się odmawiać, nawet nauczycielowi, gdy czegoś nie chcesz. Cztery. Gdy kolega powie coś złego, pewnie odpowiedz i broń się. Pięć. Gdy ktoś czegoś chce, a ty nie, nie odmawiaj nieśmiało. Zapytaj, co mi dajesz w zamian? Sześć. Gdy czujesz się skrzywdzony, powiedz rodzicom od razu. Oni zawsze cię wesprą. Siedem. Nie przejmuj się zbytnio opinią nauczyciela o tobie. Osiem. Miej odwagę powiedzieć nie niesprawiedliwości.